Właśnie jadę, słuchajcie, po worek mojego syna, który zostawił w autobusie. No i dostaliśmy taką karteczkę, gdzie jest zajezdnia tej linii autobusowej. No i teraz właśnie wsiadam w auto i muszę tam jechać. I słuchajcie, to naprawdę jest dość daleko od nas tutaj, także potrzebuję wjechać na jedną z tych gór i tam właśnie jest ta zajezdnia. No i mam nadzieję, że się znajdzie worek, bo tam były fajne buty i taki strój do <clears throat> ćwiczenia, także ważny, ważny strój dla mojego dziecka, no więc nie chcielibyśmy tego stracić, także wsiadam do auta i jadę. Chciałam Wam pokazać, jaką piękną scenerię mam tam, gdzie jadę po pozostawione rzeczy mojego syna. To zobaczcie, jaka piękna sceneria. Tutaj ładnie góry, jeszcze nie mają liści drzewa, ale już niedługo będzie jeszcze ładniej wyglądać, bo wszystko będzie zielone. Zobaczcie, jaka trawa ładna. O, jaka ładna już zielona trawa. Myślę, że w Szwajcarii jest jeszcze piękniejsza. No i tutaj możecie zobaczyć, że te góry to są takie skały. Widać całkowicie, że to są skały. Nie wiem, czy dobrze to widać <clears throat> na ekranie, ale okiem widać, że to są skały. No i możecie zobaczyć dalszą część drogi, bo jednak trochę muszę jechać. No i teraz troszeczkę pod górę. Ale możecie zobaczyć, jak ładnie to wygląda. Ta piękna sceneria. O, tutaj jakieś skałki. No i zobaczcie, odebrany woreczek Paula, zguba. No i zaraz będę wsiadała tutaj w to autko i będę odjeżdżała. No a możecie zobaczyć, tam stoją właśnie autobusy, także one tutaj parkują. I tutaj mają taką zajezdnię. No a z drugiej strony wam pokażę, tutaj jest ten budynek szklany. No i tam właśnie byłam w tym budynku i byłam odebrać tą szporttaszę.
Nie mogę się oprzeć i muszę Wam pokazać naszego zająca. On tutaj już ładnie stoi. Jeszcze co prawda nie mamy dekoracji wielkanocnych, ale już niebawem i udekorujemy tutaj, także Wam pokażę. A teraz idziemy dalej do ogródka z przodu domu i Wam pokażę kwiatki. No i zobaczcie, tutaj takie fioletowe. Już nawet nie pamiętam, czy w zeszłym roku te kwiatki były. Kompletnie nie pamiętam. A tutaj żółte, proszę bardzo. No i lawenda taka ładna. No i tutaj te żółte kwiatuszki. A tutaj mamy tulipany. I te tulipanki jeszcze są, widzicie, jeszcze są zamknięte, ale już będą niebawem się otwierać. No i jeszcze Wam chcę pokazać. Tu jest jakiś fioletowy. I tu mamy ten krzaczek pełen tych fioletowych kwiatuszków. Też ładnie wygląda. A to ja wróciłam, słuchajcie, odebrałam sport taszę Paula. No i teraz do domku. Do domku. W końcu. Ale powiem Wam, sami zresztą widzieliście, fajne widoki tam są. Także <clears throat> nawet się nie spodziewałam, że wyjazd po Paula worek okaże się fajną wycieczką, bo tam u góry było fajnie. Pierwszy raz tam byłam, także wcześniej w ogóle tego miejsca nie znałam. Mało tego, jeszcze widoki jakie były ładne. Zresztą widzieliście sami, także myślę, że Wam też się podobały. No, a teraz słuchajcie, wchodzę do domu i oczywiście kawę będę robiła. Ale muszę jeszcze Wam pokazać, że już nie mam kurtki, także dzisiaj jestem tylko w bluzie. Pod spodem oczywiście jeszcze długi rękawek, ale jest naprawdę pięknie, jest pięknie, jest cieplutko. No i autobus. Wchodzimy do domku. Kto chce do domku na kawkę? Ręka do góry. Chcecie na kawkę? Wpadajcie do Polki w Niemczech. Także teraz, moi drodzy, tylko kawunia do zrobienia i zaraz się zabieram za porządek w domu, bo od rana widzicie wycieczki. No ale to była taka przymusowa wycieczka. Ciekawa jestem, jak wasze dzieci, czy zapominają jakieś rzeczy w autobusie, a w ogóle jak to jest w Polsce? Bo zobaczcie, tu jest fajnie to rozwiązane, że jednak w autobusie dostał Paulo taki kwitek z adresem, gdzie należy się udać po ten worek i no i właśnie pojechałam tam i odebrałam ten jego worek zgubiony. No i właśnie zastanawiam się, czy w Polsce Czy w Polsce też jest takie miejsce, że można pojechać i odebrać? Właśnie ciekawa jestem, czy takie rzeczy, jak dziecko by zostawiło w autobusie, czy jeszcze byłaby szansa, żeby to znaleźć, czy już by przepadło? No bo tutaj widzicie jednak, Paulo zostawił ten worek tydzień temu, także ja pojechałam po tygodniu dopiero, no i ten worek czekał. Ale muszę Wam powiedzieć, że oczywiście pani się mnie spytała, jak worek wygląda, co jest w środku. Także nie było tak, że od razu mi dała i pokazała mi jakieś tam rzeczy i mogłam sobie wybrać, tylko jednak musiałam opisać, jak wygląda ten worek, co tam, jaka jest zawartość tego worka i dopiero wtedy mi go dała. Także tak tutaj to wygląda. No a za oknem, moi drodzy, wiosna! Prawdziwa wiosna. Jest cieplutko i zaraz właśnie robię kawę. Wypiję ją sobie tam. Pokażę Wam. O, na tarasie wypiję kawę i zabieram się do pracy. Będziecie mi towarzyszyć? Myślę, że tak, nie? Pójdziecie ze mną. Dobra, robię kawę. Ja już jestem na swoim tarasie i wiecie co? Kawę już mam zrobioną tam, w kuchni stoi. Zaraz ją tu przyniosę. Ale oczywiście, czy wy myślicie, że ja mogę tak sobie wypić spokojnie kawę? No oczywiście, że nie. Już tutaj przyniosłam pranie, suszarkę. No i teraz mam następne pranie i muszę rozwiesić. Mogę wam pokazać. Tutaj widzicie sweterki. Wyprałam sweterki na takim praniu ręcznym. No i muszę je wszystkie rozwiesić, żeby się nie zepsuły, no i żeby szybko wyschły, a pogoda jest idealna. Słychać ptaki i jest ciepło. Także rozwieszam swetry i zaraz zapraszam na kawę. Pijemy kawkę. Sweterki ładnie powieszone. Wszystkie. Tak ślicznie. Miałam wam już wcześniej pokazać nasze narcyzę, ale jakoś nie dotarłam tutaj, więc możecie teraz zobaczyć, tak one wyglądają. Piękne narcyzy. I powiem wam szczerze, że nie pamiętam, żeby w zeszłym roku one tutaj rosły. No ale chyba rosły, skoro i teraz są. Chyba rosły. Tutaj ładnie zrobiliśmy porządek, poucinaliśmy ile się dało. No i teraz te krzaczki mają takie ładne, żółte kwiatki. Tylko się tak zastanawiam, gdzie jest moja mięta, która tu sobie rosła. A teraz jej nie widzę. Mam nadzieję, że wyrośnie mi ta mięta.
Tutaj przyniosłam konewkę, żeby tutaj dać więcej wody, bo ja zawsze tutaj nalewam im. Ale brudna teraz coś. Muszę chyba wylać i nową dać. O Jezu! To jest ciężkie. O, dobra. Wylałam. Teraz im dam świeżą wodę. To jest dla ptaków woda. A tutaj stoi właśnie taki ptaszek. O, taki ptaszek stoi. No, tak to wygląda. Coś ma dziób żółty. Coś mu się dziób żółty zrobił. Ale jest cieplutko, wow. Po prostu rewelacyjnie. Ale jeszcze wam co innego pokażę. Tutaj mam oczywiście swojego żółwia. Możecie zobaczyć, piękny, piękny żółwik. Ale jeszcze chciałam wam pokazać kwiatki, które kupiliśmy, ale jeszcze ich nie wsadziłam niestety. I one tutaj są i widzicie, już po prostu zakwitły. Zakwitły, a tu chciałam właśnie je wsadzić, gdzie tutaj to stoi. O, tu. Ale jeszcze chyba wsadzę. A co tam? Ziemię mam, także wsadzimy. Kicia. O Jezu, nalałam sobie. Dobra. Kicia, gdzie jesteś? O, tutaj jest Kicia. A ja muszę otworzyć. Otworzyć muszę tutaj, żeby wejść. Wiecie, zamykam, żeby Kicia nie wyszła. Normalnie to miała otwarte, ale Kicia od razu by była tam pierwsza. Potem bym jej szukała. Gdzie jesteś, Kiciu? O, ona już tutaj wącha. Wącha Kicia, nie? Wszystkim się interesuje. Masz piłeczkę, Kiciu. Nie wiem, czy nie za dużo. Tik, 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 tik. Ona się chowa zawsze tutaj pod tym praniem, bo jak słyszy latające ptaki, one robią takie odgłosy, to ona wtedy zaraz tam się chowa, żeby jej nic nie groziło. Bo tak to ptak nie zauważy jej. Kawunia zrobiona, także zasiadłam tutaj. Tam jest moje pranie. Tu jest moja kawunia. No i zamierzam ją sobie teraz spokojnie wypić. Korzystając z okazji, że sobie tutaj usiadłam i piję tą kawkę, to myślę, że to jest dobry moment, żeby odpowiedzieć na jedno pytanie, które ostatnio się pojawiło pod filmikiem. A więc takie pytanie, czy zamierzam kiedyś wrócić na stałe do Polski.
Wiecie co, ja na dzień dzisiejszy o takich rzeczach nie myślę, dlatego że dopiero co się przeprowadziłam tutaj do Niemiec i dopiero co kupiliśmy tutaj dom i rozpoczęliśmy naszą drogę w Niemczech, więc póki co nie rozmyślam nad tym, żeby wracać do Polski. I tak na dobrą sprawę myślę sobie, że uwielbiam przyjeżdżać do Polski i przyjeżdżam często, na każde święta można powiedzieć. Natomiast nie wiem, czy na nowo, znając życie tutaj w Niemczech, nie wiem, czy na nowo umiałabym się zaklimatyzować w Polsce. No i nie wiem, czy chciałabym tego. No chyba że zmusiłaby mnie sytuacja i ze względu na jakąś życiową sytuację musiałabym wrócić do Polski, to wtedy jak najbardziej pewnie bym wróciła. Jeżeli bym miała sama decydować o tym i jeżeli nic nie zmuszałoby mnie do tego, żeby wracać do Polski, to myślę, że nie wróciłabym do Polski, bo żyje mi się tutaj dobrze w Niemczech. I wcale nawet nie mówię, że w Niemczech muszę żyć, bo być może w ogóle wyjadę gdziekolwiek indziej i będę mieszkać jeszcze zupełnie gdzie indziej. Ale na dzień dzisiejszy nie chciałabym z powrotem mieszkać na stałe w Polsce. Jeżeli mam być szczera, to bardzo mi się tutaj dobrze żyje i jedyne, co jest do tej pory minusem, to jest to, że nie znam perfekcyjnie języka niemieckiego i to jest tylko jedyny taki minus tutaj. A pozostałe wszystkie rzeczy powiedziałabym, że są na plus, łącznie z tym, że moje dzieci uwielbiają tutaj być, mają swoich kolegów, koleżanki. No i bardzo dobrze im się tu funkcjonuje. Ja również uważam, że dla mnie w Niemczech jest bardziej czytelnie, klarownie i jeżeli ma się takie czytelne zasady i jeżeli wszystko funkcjonuje tak prawidłowo, to naprawdę to życie staje się po prostu łatwiejsze. I mówię, nawet pod względem szkoły mi też tutaj bardziej odpowiada, bo moje dzieci są zadowolone i miło jest patrzeć, kiedy dzieci idą z uśmiechem na twarzy każdego dnia do tej szkoły i uwielbiają tych swoich nauczycieli i z zadowoleniem uczą się na jakieś testy.
Mają różnego rodzaju wycieczki, przede wszystkim są obdarzane szacunkiem przez dorosłych, co myślę, że do tej pory w Polsce pozostawia wiele do życzenia i wiele dorosłych po prostu dzieci nie obdarza tym szacunkiem i te dzieci są uważane za coś takiego, nie wiem, że tak jak kiedyś mówiono w Polsce, ryby i dzieci głosu nie mają. Myślę, że dalej to funkcjonuje, że te dzieci nie powinny mieć tego głosu i nikt nawet nie chce ich słuchać za bardzo. Tutaj jest troszkę to inaczej. Na każdym kroku jednak widzę, że te dzieci są obdarzane tym szacunkiem, że są słuchane, że wszystko się robi pod te dzieci i to mi odpowiada, bo kiedy widzę radość swoich dzieciaczków, to i ja też jestem bardziej szczęśliwa. No i myślę, że one mają tutaj większe możliwości właśnie chociażby przez to, że nabierają takiej pewności siebie. Nikt nie powoduje, że one czują się gorsze, tylko właśnie za każdym razem jest to takie dbane o to funkcjonowanie tego dziecka, żeby ono czuło się stabilnie, żeby ono czuło się takie silne, żeby wiedziało, co chce robić. Tu na przykład, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o szkołę, to nie jest tutaj takie praktykowane, że wszystkie dzieci muszą iść do tego gimnazjum. Także na pewno te dzieci, które mają dobre oceny, to powinny iść, bo to jest szkoła, gdzie tam się więcej uczy, ona przygotowuje już konkretnie do studiów i wtedy takie dzieci, które mają lepsze wyniki w szkole, to będzie im łatwiej kończyć taką szkołę i mają prostą drogę do tych studiów i praktycznie każde studia są dla nich otwarte. Natomiast wcale nie jest tak, że nauczyciele namawiają, żeby te dzieci ucz się, ucz się, żebyś szedł do tego gimnazjum, wręcz powiedziałabym lajtowo do tego podchodzą i mówią nawet do rodziców, na przykład na wywiadówkach, tak jak ja byłam na wywiadówce jeszcze w Grundschule, to właśnie pokazywali ten schemat, jakie są szkoły i mówili, słuchajcie, ale nie ma się co martwić, bo ważne jest, żeby wasze dziecko się dobrze czuło, bo jeżeli wpuścicie to dziecko do szkoły, w której będzie dużo nauki i ono sobie nie będzie dawało rady, to ono się zniechęci, nie będzie chciało dalej podejmować tą walkę i być może zaczną się jakieś tam wagary opuszczania lekcji, zniechęci się w ogóle do nauki. Więc lepiej jest wtedy w takiej sytuacji dać dziecko może do szkoły na przykład o słabszym poziomie, ale to dziecko nabierze takiej chęci, będzie wiedziało, że jednak może zdać jakiś przedmiot, że może otrzymać lepszą ocenę. No i to spowoduje, że będzie chciało bardziej się uczyć, a też taka szkoła nie zamyka wcale drogi na to, żeby takie dziecko skończyło później jakiś dobry kierunek i żeby miało fajny zawód. Tym bardziej, że tak jak Wam powiedziałam, tutaj są zawody rzemieślnicze bardzo cenione i ludzie bardzo dobrze zarabiają i mogą żyć godnie. Dlatego podoba mi się też tutaj to, że nie są wszystkie dzieci pchane na te studia i nie jest takie rozpowszechnianie, że wszyscy mają kończyć studia, bo w Polsce zrobił się taki szał, że nieważne co, obyś skończył studia, a później się okazuje, że osoba z wyższym wykształceniem i powiedzmy, która powinna pracować w jakimś tam określonym zawodzie, nie pracuje w tym zawodzie, bo po pierwsze nie lubi tej pracy, a po drugie nie dostała nawet pracy w tym zawodzie i potem się okazuje, że bierze co popadnie i pracuje zupełnie w czymś innym i co z tego, że skończyła studia? I co z tego, że skończyła studia, że nie wiem, zapłaciła powiedzmy pieniądze za prywatne uczelnie, dużo pieniędzy wydała, a później i tak nie może spełniać się w tym zawodzie, bo po prostu nie ma nawet miejsca dla tych osób, bo i tak są brane na przykład osoby z uczelni państwowych i potem tamte osoby nie są brane pod uwagę albo są gorzej traktowane. Także wiecie, uważam, że też zawody właśnie rzemieślnicze powinny być lepiej traktowane i nie wszystkie osoby powinny kończyć studia, bo jeżeli będzie tak, że wszyscy będziemy po wyższym wykształceniu, no to kto będzie robił te inne rzeczy? No kto będzie robił? Bo będziemy wtedy co? Będziemy magistrem od sprzątania, magistrem będziemy od gotowania, <laughs> magistrem od czegoś tam. No dla mnie to jest czysta po prostu głupota. To magister nie jest potrzebny, tyle lat nauki nie jest potrzebne do tego, żeby na przykład sprzątać, gotować, czy jakieś inne rzeczy takie robić. Uważam, że właśnie tutaj jest to lepiej rozwiązane, bo nie wszyscy idą jednak do tego gimnazjum, nie wszyscy kończą gimnazjum, nawet jeżeli idą, to czasami okazuje się, że i tak nie dają rady w tej szkole, także muszą odejść i później wcale nie muszą iść na te studia, potem robią jakiś Ausbildungi i kończą jakieś inne szkoły zawodowe, które pozwalają im pracować w jakimś tam zawodzie i zarabiają super pieniądze i robią to, co lubią, cieszą się przede wszystkim. <laughs> Tak uważam. Ale słuchajcie, koniecznie powiedzcie mi, jak wy uważacie. Napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawa waszej opinii, co o tym myślicie. W ogóle właśnie wy, którzy mieszkacie w Niemczech i macie swoje dzieci, które skończyły jakieś tam szkoły, właśnie jak wy do tego podchodzicie i w ogóle tak jak patrzycie tutaj na zawody, które są i tak dalej, jak wy do tego tematu podchodzicie i czy uważacie właśnie, że tutaj jest to lepiej rozwiązane, bo jednak ten handwerker jest bardziej powszechny i on w sumie szanowany, bo według mnie bardzo dobre pieniądze zarabia. W Polsce jest to troszkę inaczej, więc no, ciekawa jestem. Piszcie koniecznie w komentarzach. A ja teraz, słuchajcie, zabieram się za kawunię, a z wami się żegnam. Jeszcze wam pokażę, jeszcze raz, jeszcze raz, bo ona jest pełna. Tutaj jest moja kawka. No, trzymajcie się. Zobaczcie, u mnie jest fajne słoneczko. Także jeszcze troszkę posiedzę, a zaraz tam czeka na mnie dużo pracy. Także do następnego filmiku. Pa, pa!